Ogólnie powiem ci tak, rozpacz. Rozpacz i poważna zmiana życiowa. Wtedy, kiedy się spotkaliśmy, żyła moja żona. My pracowaliśmy całe lata razem ze sobą. Byliśmy dotarci jak, wiesz, jak części kosmicznej rakiety. Ona mnie trzymała w ryzach. Trzymała mnie w tak zwanej kulturze, mm -hmm. ale ja nie udawałem kulturalnego człowieka. Prawdopodobnie wtedy byłem naprawdę kulturalny, mm -hmm. ale kiedy mi żonę zabili. To była w COVID? Tak. E, I to jeśli pozwolisz, mm -hmm. twój program, ale muszę to powiedzieć, bo mam taką Powiedz misję. Mi. Moją żonę zabili, jak większość tych biednych ludzi w tamtym okresie procedurami. Moja żona nie zmarła na COVID, moja żona wpadła w śpiączkę cukrzycową. Bo okazało się, że stała się insulinooporna. Ona miała cukrzycę, brała insulinę, nieduże brała tej ilości, tej insuliny, starała się w ogóle tej insuliny nie brać. Badaliśmy cukier, świetnie to wszystko funkcjonowało. Jeszcze po drodze zaliczyła zaćmę i operację oczu, i to dla niej był bardzo ważny moment, ponieważ doświadczyła odzyskanie wzroku. Przez cały rok nie widziała prawie nic. I nagle po roku zrobiono jej operację w Katowicach w klinice, którą założył Gierek, a konkretnie jego synowa pani pani Gierkowa młoda. Świetna klinika na poziomie światowym i ona odzyskała wzrok. Odzyskała wzrok. To Doświadczyła tak, tak zwanego cudu, nie? Bo jak ktoś odzyskuje wzrok, to jakby odzyskał nowe życie. Nie. Moja żona zmarła, ponieważ zabrano ją do szpitala w śpiączce cukrzycowej i w godzinę po przyjęciu młody lekarz podłączył ją do respiratora i zwęglił jej płuca. To bo niestety po kilku latach rozmawiałem z fachowcami od respiratorów i oni mi powiedzieli, jak lekarze mordowali ludzi. Podkręcając ten nieogrzewany tlen, wzmacniając go, jak ten tlen palił płuca, zwęglał płuca, i ci ludzie umierali, byli zabijani. I wszyscy się na to patrzyli. Ja nie mogłem wejść do szpitala, bo to był 29 październik 2020 roku. Policja, wojsko, histeria covidowa. I potem dostał za to pieniądze za to, że podłączył ten respirator. Jak za każdy podłączony respirator. A szpital dostał pieniądze, bo podciągnęli śmierć mojej żony pod COVID. Za COVID płacono. Bo y, dane oficjalne Ministerstwa Zdrowia, możesz wystąpić, ile ludzi zmarło na COVID, to zdziwiłbyś się, jak niewielka ilość zmarła na COVID. Tak, raczej to ludzie umierali przez to, że nie mieli odpowiedniej opieki tak, zdrowotnej. I przez, I przez procedury. Mówi się o tych 200 tysiącach ponadnormatywnych normatywnych Tak, ponad tak jest. W tym moja żona. Nie mogłem mojej żony pochować przez miesiąc i 18 dni. Musiałem ją spopielić jak psa. I wiesz, to wszystko spowodowało, że spuściłem z łańcucha prawdziwego człowieka, który ma w dupie konwenanse i opinie innych, ponieważ moje życie nabrało innego wymiaru po śmierci mojej żony. Ja już jestem człowiekiem, który ma swoje lata. Nie muszę się dorabiać, nie muszę nikomu udowadniać, że coś umiem albo że będę umiał, nie mówię, że mam misję, ale jak będę umierał i będę robił sobie rachunek, kiedy byłem tchórzem, kiedy byłem konktatorem, kiedy przemilczałem, kiedy oszukałem, to się wtedy będzie ciężko umierać, jak ten, jak ten rachunek sobienia będzie na korzyść tych wszystkich podłych postaw. Wierzę, że informacja to broń. Zresztą to jest Twoje zdanie. Nasze hasło. To jest Twoje zdanie. Usłyszałem je w 16 roku, że informacja to broń. Tam takie dwa kałachy też były skrzyżowane. Pamiętam dokładnie. Mogłem Info... tak. Ale wiesz, ludzie nie chcą słuchać. Ale jak im powiesz, posuniesz mięsem, wstrząśniesz nim.